Do tych obszarów współpracy zaliczono ubóstwo. Ubóstwo bowiem dotykało ludzi partyjnych i bezpartyjnych. Gospodarstwa domowe, które były dotknięte ubóstwem, były nieoznakowane emblematami partii lub wyznania. Uznano wobec tego, że walka z ubóstwem jest problemem wspólnym, ponadpartyjnym. I trzeba powiedzieć, że Irlandia od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego do momentu swojego kryzysu weszła do pierwszej piątki najbogatszych państw świata. Nawet ten kryzys specjalnie nimi nie zachwiał. Dlaczego dla nas przykład Irlandii jest ważny? Dlatego, że Irlandia liczy około czterech milionów mieszkańców, a więc jest mniej więcej wielkości jednego polskiego województwa. Z tego punktu widzenia zarządzanie problemami likwidacji ubóstwa, marginalizacji wydaje nam się porównywalnie łatwe, dlatego że każde u nas województwo mogłoby w związku z tym podobnym programem się posłużyć. Trzeba powiedzieć, że kiedy mówimy dzisiaj o tym, że potrzebna nam jest strategia walki z ubóstwem i marginalizacją, no to trzeba również powiedzieć o doświadczeniach Wielkiej Brytanii, kiedy Tony Blair jako polityk czołowy tego kraju w swoim czasie powiedział, że ubóstwo dzieci jest naszym skandalem narodowym. To użycie pojęcia skandal narodowy w stosunku do ubóstwa dzieci było szokujące dla partii politycznej, w której on to wypowiedział, nie uzgodniwszy stanowiska, ale jednocześnie uświadomiło Brytyjczykom, że potrzebny jest program walki z ubóstwem dzieci. My takiego programu nie mamy. My wiemy, że w Polsce mamy około siedemnaście procent ludzi codziennie doświadczających ubóstwa w różnych zakresach. Prawda? To jest czasami syndrom ubóstwa, to znaczy nie tylko brak pieniędzy, ale również brak dostępu, brak siły przebicia, nieuczestniczenie w czymkolwiek, ponieważ człowiek bez pieniędzy, bez argumentów, gdzie on ma co powiedzieć. Ja się zastanawiałem, dlaczego u nas, w naszym kraju, w którym mamy takie tradycje solidarności, nie ma strategii walki z ubóstwem i marginalizacją. I to, to jest dla mnie pytanie zasadnicze, dlatego że przecież o tych sprawach mówiło się w ruchu związkowym, w Stoczni Gdańskiej, mówiło się w różnych forach i w tej chwili mamy do czynienia z sytuacją, w której przedstawię Państwu dwa poglądy ilustrujące podejście do ubóstwa w Polsce. Pogląd, mówię to z doświadczenia dialogu, jaki się, w jakim uczestniczyłem między Rzecznikiem Praw Obywatelskich Januszem Kochanowskim, a ministrem pracy i polityki społecznej. I definicja ubóstwa ministra pracy. Ubóstwo było, jest i będzie, wobec tego jest problemem nierozwiązywalnym.
Definicja Kochanowskiego. Ubóstwo było, jest i będzie, ale możemy je podnieść na wyższy poziom zamożności. Różnica w podejściu. I ten typ poglądu, jaki tutaj artykułuję w imieniu zmarłego Kochanowskiego, Rzecznika Praw Obywatelskich, któremu doradzam właśnie w sprawach ubóstwa i marginalizacji, osobiście mnie bardzo przekonuje. Dlatego, że rzeczywiście mamy do czynienia z pewnym problemem bardzo zróżnicowanym na terenie kraju, ale to nie oznacza, że my pasujemy wokół, wobec tego problemu, a to między innymi dlatego, że mamy już narzędzia, z których nie korzystamy. Między innymi takim narzędziem, z którego niektóre środowiska lokalne zaczęły korzystać, jest strategia rozwiązywania własnych problemów lokalnych. Jestem po przeglądzie siedemdziesięciu różnych strategii lokalnych rozwiązywania problemów społecznych. I muszę powiedzieć, że są to dokumenty, można zawsze zarzucić dokumentom, że one odstają od rzeczywistości. No ja wiem, oczywiście odstają, tylko że one wyrażają pewną wspólną wizję działania określonego środowiska lokalnego, małego miasta, małego, małej, małej gminy, bo również i takie małe gminy jak na przykład Żelechlinek ma taką y, y, strategię rozwoju, ro, ro, rozwiązywania problemów społecznych. I kiedy mówię o tym, że środowiska lokalne w ramach posiadanych prawnych narzędzi już zaczynają coś robić, już zaczynają tworzyć własne wizje, to w kontekście tych, tych powodzi, które miały miejsce na Wiśle i Odrze, rodzi mi się podejście do ubóstwa innego typu w postaci koncepcji nowego planu, w cudzysłowie, Marshalla. Dlaczego nie ogłosić, a to muszą zrobić elity polityczne, które muszą między sobą coś uzgodnić na rzecz społeczeństwa. Wielki plan odbudowy na, dorzecza Wisły i Odry po, po, po powodziach. Nie tylko odbudowy, ale również rozwoju. Dorzecze Wisły i Odry to jest cała Polska. To jest również program walki z ubóstwem i marginalizacją, bo tego typu plan jest jednocześnie nie tylko swoistą utopią solidarności, taką utopią, którą będą ludzie akceptować, ale pokazuje nam nowe siły napędowe rozwoju społecznego. Ja patrzę na problem ubóstwa nie tylko pod tym kątem, żeby człowiekowi dać jałmużnę w postaci zasiłku, w postaci jakiejś tam wydzielonej części budżetu państwa z podatków obywateli bogatszych. Nie, to nie chodzi li tylko o to. To jest stare podejście filantropijne do polityki społecznej rozumianej jako rozdawnictwo środków publicznych. Politykę społeczną dzisiaj rozumiemy nowocześnie, jako politykę aktywizacji sił narodu w środowiskach lokalnych. I do takiej aktywizacji można podejść właśnie w ten sposób, jeżeli będziemy mieli wizję taką, jak mieli nasi ojcowie po drugiej wojnie światowej. Wtedy nikt nie wierzył w integrację Europy, bo ona była rozbita wojną. Ale Robert Schuman, który mówił o integracji Europy, był traktowany jako utopista, jako wizjoner bez pojęcia, mówiący o tym, co chciałby widzieć. A przecież to był człowiek głęboko wierzący, nie tylko w tą ideę, ale również głęboko wierzący, jeśli chodzi o katolicyzm.
I kiedy teraz patrzymy na ten nasz czas nowego pokolenia, co możemy jako elity polityczne zaproponować młodzieży? Po tym czasie, który mija, dwudziestu lat, dwudziestu lat okresu transformacji. Akurat jedno pokolenie mija. Moim zdaniem potrzebna jest właśnie taka nowa utopia, która tak jak Solidarność integrowała dziesięć milionów ludzi do działania przeciwko ubóstwu i marginalizacji. Bo to, co wtedy Solidarność robiła, to było przeciwko ubóstwu i marginalizacji. Wyzwalane były, powiedziałbym, takie najbardziej pozytywne cechy środowisk lokalnych, jakimi była Solidarność. Dzisiaj też się ona ujawnia przy pomocy, ale ona ma charakter doraźny. Trzeba tą, to podejście lokalnych środowisk umocnić i do tego jest potrzebna nie tylko wizyta na wałach, nie tylko wizyta u ludzi, którym się domy zsunęły ze skarpy, ale potrzebne jest publiczne powiedzenie. Polsce potrzebny jest nowy program taki na miarę integracji. I to jest program, który nas integruje z Europą, bo jeżeli powiemy o dorzeczu Odry, to jest to również sprawa Niemców i Czechów. Jeżeli mówimy o dorzeczu Wisły, to jest to w jakimś sensie również Ukraina, ze względu na San, który z tamtej strony przypływa. A więc y, y, mówmy dzisiaj inaczej o tym ubóstwie i marginalizacji, aniżeli tylko przez pryzmat zasiłków dla tych ludzi biednych, starych, ułomnych, niepełnosprawnych. Trzeba dać wizję aktywności. Ostatnie zdanie. W systemie zusowskim bardzo wielu ludzi uzyskuje orzeczenie niezdolny do pracy. I oczywiście jest grupa inwalidzka, pierwsza, druga, trzecia. Czyli innymi słowy mówiąc, mamy do czynienia z takim podejściem quasi-socjalistycznym, bo to z tamtego okresu jeszcze pochodzi, że jeżeli jest niezdolny do pracy, to dać mu tam coś na odczepnego i nikt nie pracuje. W Niemczech po drugiej wojnie światowej wypracowano formułę: każdy rodzaj niepełnosprawności wymaga przygotowania do pracy. Tylko jest kwestią jakiego przygotowania i kogo. Zwłaszcza było to związane z tymi ofiarami talidomidu z lat sześćdziesiątych, kiedy rodziły się dzieci potworki i nie było eutanazji w Niemczech, a trzeba było problem ubóstwa i marginalizacji tych dzieci rozwiązać przez twórczą adaptację do rynku pracy. Ja widziałem te dzieci już jako dorosłe. One były zintegrowane ze społeczeństwem i one były związane właśnie z tą wizją solidarności lokalnej. Na razie tyle.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie profesorze.